Cześć! W dzisiejszym materiale zrobimy sobie przegląd stacji ładujących, stacji indukcyjnych i przejdziemy od tych większych, takich, które można nazwać stacjonarnymi, aż do tych małych, kompaktowych, przenośnych. No to co? Zaczynamy. Z góry warto sobie powiedzieć, że wszystkie te produkty są marki Erbord i posiadają pewne cechy wspólne, o których teraz kilka słów. Wszystkie stacje, poza tą jedną, posiadają możliwość ładowania minimum 3 urządzeń. Minimum, ponieważ pewne z nich, jak sami zobaczycie, mogą ładować, pomieścić aż 4. Każde z tych urządzeń możemy ładować razem albo osobno, czyli możemy na przykład podłączyć tylko nasz telefon, albo tylko naszego Apple Watcha, albo wszystkie nasze sprzęty jednocześnie. Poza tym jednym portfelikiem, o którym powiem parę zdań na końcu, posiadają gumowe nakładki, które pozwalają stabilniej stać naszej stacji na danej nawierzchni, na której ją osadzimy. No i przez to nie będzie się przesuwać, kot Wam jej nie zrzuci. Wejście USB-C, kabel dostajemy w zestawie, ale nie dostajemy zasilacza. Żeby taką stację 3 lub 4 w jednym dobrze zasilić, potrzebujemy zasilacza o dużej mocy. Nie wystarczy taki wyciągnięty z szafy sprzed 10 lat. Moglibyście się też zastanawiać, co się dzieje z temperaturą, no bo w końcu jest to sprzęt elektroniczny, a sprzęt elektroniczny się przegrzewa. Te stacje się przegrzewać nie będą, ponieważ pod spodem mają bardzo zgrabnie schowany system chłodzenia. No i to posiada praktycznie każda z tych stacji. Ten system chłodzenia większy, mniejszy, ale występuje w każdej z tych stacji, którą będę Wam pokazywał. No i to tyle. Przechodzimy do rzeczy. Zaczynamy od stacji, którą ja bym nazwał rodzinną, ponieważ to jest stacja 4 w 1. Mimo że zaczynamy od tej stacji i jest największa, to jest największa wtedy, kiedy ją rozstawimy, bo jak widzicie, teraz jest płaska. Jedyną częścią składaną jest podstawka na Apple Watcha oraz na telefon. I działa to na tej zasadzie, że mamy po prostu nóżkę. Tę nóżkę sobie możemy łatwo złożyć i rozłożyć i nasz telefon będzie bardzo stabilnie opierał się właśnie na tej podstawce. Jak sami widzicie na zbliżeniach, mamy oznaczenia, jakie sprzęty możemy w danym punkcie umieścić. Zajmuje trochę miejsca, żadna z tych stacji nie zajmuje miejsca dużo, dlatego nazwałbym ją ogólnie stacją rodzinną, partnerską dla osób, które na przykład mają w domu 2, 3 osoby, które korzystają z tych samych sprzętów, tej samej marki. Design tej stacji przekonuje mnie o wiele bardziej, przede wszystkim ze względu na te metalowe elementy, także ciężar samej podstawki dużo bardziej zachęca mnie do korzystania właśnie z tej opcji, ponieważ jak już wspominałem, kot raczej nam ich nie zrzuci, no ale <laughs> tutaj miałbym dużo większą pewność, że przy machnięciu ogonem ta stacja nie spadnie, ponieważ po prostu są to cięższe materiały. Najprostsza opcja, jaką posiadamy w ofercie, to jest po prostu stacja W jednolitym kolorze, nieskładana, bardzo lekka, schludna, dobrze się prezentuje. No i dlatego myślę, że jest to bardzo fajna opcja, jeśli zaczynacie z ładowarkami indukcyjnymi. Design tej stacji jest naprawdę świetny. Swoje waży. No i dodatkowo mamy te odcienie miedzi, srebra, czerni. Wygląda naprawdę bardzo elegancko. No i w przeciwieństwie do tej, tutaj będziemy ładować już trzy urządzenia. Od góry miejsce na Apple Watcha, tutaj na samym środku, oczywiście na naszego iPhone'a i na dole umieścimy spokojnie nasze AirPodsy. Jedynym minusem jest to, że nie jest to stacja składana. No i dlatego przechodzimy do opcji kolejnej, ponieważ mamy stację bardzo podobną, jeszcze cięższą, tylko że tutaj mamy jeszcze opcję składania i rozkładania, więc w razie czego możemy jeszcze zaoszczędzić miejsce lub wrzucić ją do walizki, czy nawet do naszej torby podręcznej. AirPods, Apple Watch, iPhone. No i przechodzimy do opcji do torebki, do torby, do plecaka, czyli kompaktowe stacje ładujące. Jak widzicie, tutaj mamy zapięcie magnetyczne. Otwieramy sobie ten mini portfelik. iPhone, Apple Watch i AirPodsy. Dodatkowo punkt ładowania na Apple Watcha możemy sobie właśnie w taki oto sposób wyciągnąć, więc jeśli jesteśmy w podróży, jeśli jesteśmy w drodze, jeśli idziemy do pracy i chcemy, żeby nasze urządzenia wszystkie były cały czas naładowane, no to sobie coś takiego bierzemy, składamy, hops do torby, hops do kieszeni. No i w każdej sytuacji możemy sobie z tego skorzystać.
Mój ulubieniec, czyli rozkładana stacja 3 w 1, która bardzo przypomina portfel. No i tyle mniej więcej, co portfel waży, czy jest lekka, bo każdy korzysta z kart kredytowych. Otwieramy, w środku mamy właśnie znowu powtórkę z tego designu, czyli te kolory miedzi, srebra i czerni. Prezentuje się to bardzo elegancko, czy tutaj bardziej opcja dla biznesmena. 3 punkty do ładowania, na każdym z tych punktów mamy oznaczenie, jakie sprzęty możemy na tym okręgu ładować. No i co? Składamy to również, zawsze się mylą mi się te strony, najpierw lewa, potem prawa. Mamy oczywiście zapięcie magnetyczne, jak widzicie trzyma się to bardzo sprawnie, nie aż tak sprawnie, żeby robić tak, ale na tyle sprawnie, żeby po prostu się to samo nie rozdzielało. To już wszystko w tym materiale. Mam nadzieję, że któreś z tych stacji ładujących Wam się na tyle spodobały, że rozważycie ich zakup. Dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia w następnym materiale.